Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Tutaj pan Marcin Marcin, który tutaj jest autorem wielu pytań, w wielu cykielach się pojawia. Doskonały panie Stanisławie, no ależ mi pan Marcin Marcin przykadza. Wystawna się ucz to dla ludzkiego intelektu. No widzicie Państwo, co ja mam robić w takiej sytuacji? No nie wypada mi się spierać z panem Marcinem Marcinem. Chciałbym zadać panu kilka pytań o rok 1968 i operację Dunaj. Czy pamięta pan, jakie były wówczas nastroje i opinie polskiego społeczeństwa na wieść o interwencji? Jaka była pana pierwsza reakcja, gdy się o tym dowiedział? No, społeczeństwo było raczej niechętne. Ta interwencja nie cieszyła się takim poparciem społecznym, dlatego że społeczeństwo było świeżo pod wrażeniem wydarzeń marcowych. No i tam takie wybryki soldateski, zwłaszcza że to się wszystko odbywało pod kierownictwem sowieckim, pod kierownictwem Breżniewa. W związku z tym no, trudno było, żeby poza takimi tam czarnosecińcami to nikt tam z tym nie sympatyzował. Tak jak to pamiętam. Ja się dowiedziałem przez radio, no jaka pierwsza reakcja? Taka, że usłyszałem, jak lecą samoloty, ciężkie bombowce takie, transportowce. No i wyszedłem, bo to w Bełżycach się dowiedziałem, bo to było latem. Na wakacjach byłem studentem. No i wyszedłem i rzeczywiście takie klucze samolotów bardzo wysoko i z takim basowym pomrukiem. No to tak pomyślałem sobie, że w naszym obozie nic nie jest pewne. Druga część. Czy polską część operacji Dunaj powinniśmy rozpatrywać jako atak, czy jako wkroczenie naszych wojsk? No, <sighs> raczej jako atak, a tu pozory zostały takie stworzone, że to było wkroczenie na prośbę takiego no, szubrawca Wasyla Bilaka, członka biura politycznego Czechosłowackiej Partii Komunistycznej, tam wtedy tak Czesi tak się do niego <laughs> tam go przezywali: Bilaku, Bilaku, ty czarny świniaku. No i to Zadośćuczynienie prośbie Wasyla Bilaka to nie przynosiło nam zaszczytu. Tak jak w przypadku później armii rosyjskiej wkroczenie do Afganistanu na prośbę takiego Babraka Karbala, którego potem sami Sowieciarze musieli spławić, bo to taka postać była obrzydliwa, że o Jezu kochany, więc ten Bilak to samo. Raczej atak, raczej atak. Muszę powiedzieć tak, trzecie pytanie. Czy to słuszne, że Czesi ciągle mają do nas o to pretensje, skoro to nie była nasza wina, a sami dobrze wiedzą, że za sznurki pociągała wtedy Moskwa. Czy powinniśmy mieć tutaj sobie coś do zarzucenia? No powinniśmy jednak mieć sobie coś do zarzucenia, bo Moskwa pociągała za sznurki wszystkie państwa, ale Mikołaj Ceaușescu nie wziął udziału w operacji Dunaj. No i nic mu się nie stało aż do roku 89, kiedy, bo to Ruscy są pamiętliwi, Sowieciarze są pamiętliwi, no i wtedy doprowadzili do tego, przypuszczam, że doprowadzili do tego, nawiasem mówiąc, chyba w porozumieniu z Amerykanami, no bo jak to by wyglądało, jak tutaj rewolucja, jesień ludów, a tu wszyscy tyrani, kurczę, włos im z głowy nie spadł. No to przynajmniej jednemu, jej żonie nawet włos z głowy spadł, zostali rozstrzelani po parodii procesu. No, myślę, że w związku z tym, że Mikołaj Ceaușescu tam próbował ruskim podskakiwać, nawet ich tam szantażował Chinami i tak dalej, więc to Rosjanie takich rzeczy nie wybaczają, pamiętają to raczej. Pan Daniel Romański. Szanowny panie Stanisławie, mam do pana dwa pytania. Pierwsze, według pana, za jakiego cara bądź carycy Rosja osiągnęła swą największą potęgę? Oraz co pan sądzi o carze Mikołaju I? Drugie, no to myślę, że właśnie za Katarzyny i za Mikołaja I. Bo Aleksander, no też Rosja była, już stała się, że tak powiem, całą gębą mocarstwem europejskim. Za Aleksandra I przecież kozacy <laughs> byli w Paryżu, jeszcze nie na polach elizejskich, bo zdaje się wtedy pól elizejskich jeszcze nie było, no ale byli kozacy w Paryżu. No więc Rosja rzeczywiście, ale Aleksander I nie był takim Nie był człowiekiem, jakby powiedzieć, tak reprezentatywnym dla Rosji jak Piotr Wielki, Katarzyna czy Mikołaj I. Co ja sądzę o Mikołaju I? No, to był tak, jeśli chodzi o fizyczną stronę, to był mężczyzna wysoki, bardzo przystojny i tak dalej. Natomiast on dosyć taką prostą mentalność miał, całkiem inną niż Aleksander I, nawet całkiem inną niż Aleksander II, jego następca. On rozumował tak: potrafiłem rządzić dywizją, to potrafię rządzić państwem. I rzeczywiście rządził państwem na sposób trochę taki sołdacki, to znaczy dryl wojskowy tam wprowadził. I tym się charakteryzowało to Stanisław Cat Mackiewicz to tak charakteryzuje Rosję za panowania Mikołaja I, że jedzie kibitka, tam ten feldjäger okłada konia, a tam jakiś jeszcze okłada batem feldjägra. Wszyscy wszystkich okładali batem i to za wyjątkiem oczywiście najjaśniejszego prima. A tak to wszyscy byli pod, że tak powiem, niepewni dnia ani godziny. Zachowały się, znaczy pamiętniki zostały wydane matki arcybiskupa Felińskiego, pani Elżbiety chyba Felińskiej, która za udział w sprzysiężeniu Szymona Konarskiego została skazana na bezterminowe, dożywotnie, wieczne osiedlenie na Syberii i tam była w guberni Tobolskiej, tak? Tobolskiej, już tak na granicy, czy nawet za kołem podbiegunowym w takiej miejscowości Berezowo. No i tam 3 lata była i tak opisuje tę sytuację w Rosji również towarzyską, bo ona tam brała udział w życiu towarzyskim miejscowej elity. I drugim takim świadectwem życia rosyjskiego za Mikołaja I to są listy z Rosji markiza de Custine. To warto sobie tam poczytać. Teraz drugie. Czy gdyby powróciła monarchia i król chciał odzyskać dawne ziemie należące do pierwszej Rzeczypospolitej, to jest dzisiejszą Białoruś, Ukrainę, Litwę i tak dalej, to co by pan mu doradzał, będąc jego hipotetycznym doradcą? Czy poparłby pan decyzję aneksji tych terenów, czy jednak by proponował inną drogę? No, nie popierałbym decyzji o aneksji, bo pokój oparty na represjach, a tu te narody już są na tyle wyemancypowane, że są że tak powiem, narodami politycznymi i niewątpliwie potraktowałyby taką aneksję jako represja. Pokój oparty na represjach nigdy nie jest trwały. Byśmy sobie zafundowali taką krwawiącą ranę, nieuleczalną, krwawiącą ranę od wschodu. No i po co? To ja bym doradzał królowi, żeby rozłożył, jeśli nawet miałby taki zamiar, to żeby to rozłożył w czasie i przygotował taką unię, jak to w formule Konfederacji, jaką była Unia Lubelska. Ona do końca konfederacją tak nie była, ale dużo z tej konfederacji miała. No i to bym doradzał królowi jako jego doradca doskonały. Pan Grzegorz Warchoł. Szanowny panie Stanisławie, mam dwa pytania. Czy lubi pan Józefa Konrada, a jeśli tak, to co pan myśli o jego twórczości? No, ja nie jestem znawcą takim Konrada, tak jak na przykład ten, oj Boże, no wyleciało mi z pamięci. Pamiętam pseudonim Zapalniczka, ale nazwisko mi w tej chwili wyleciało z pamięci. No to on był znawcą Konrada, tam się doktoryzował. Ja z Konrada to najbardziej podoba mi się Tajfun. To nie jest jakiś taki tam szaleństwo Almayera, Jądro ciemności, no, ale Tajfun mi się najbardziej podoba, bo tam najmniej dziwności jest u Konrada. Drugie pytanie jest nieco dłuższe. Przyznam się, że o Józefie Mackiewiczu dowiedziałem się dopiero od pana, a o tym, dlaczego jest tak zamilczany i w jaki sposób, dowiedziałem się z filmu Errata do biografii. Chciałem zapytać, czy może zna pan sposób, jak kupić jego książki, jednocześnie nie kupować ich z tego jedynego wydawnictwa? W jaki sposób nabył pan swoje książki Józefa Mackiewicza? Czy uważa pan, że kiedyś będzie można normalnie wydawać książki Józefa Mackiewicza? Bardzo dziękuję za odpowiedzi, życzę dużo zdrowia. No one są wydawane normalnie, to znaczy przez panią Ninę Karsow, która wydawnictwo Kontra, ona tam tym kieruje. No i są wydawane. Ja na przykład mam kilka, tu właśnie mam przed sobą nawet Drogę donikąd, sprawę pułkownika Miasojedowa, potem Karierowicz, Zwycięstwo prowokacji i dzieła Józefa Mackiewicza. Ale ja na przykład pierwszą książkę Józefa Mackiewicza to miałem wydaną przez Kulturę Paryską, przez Instytut Literacki, a potem w stanie wojennym to, ponieważ Józef Mackiewicz udzielił pozwolenia na wydawanie jego książek, ale poza cenzurą. No to w wydawnictwie Kurs z tego pozwolenia skorzystaliśmy i wydaliśmy jego książkę pod tytułem Nie trzeba głośno mówić. Też mam tu ją przed sobą. To jest jedna z nielicznych książek, która mi ocalała z rewizji <laughs> ubeckich. Także, a książki można kupić chyba na Allegro i można kupić, ale do wydawnictwo Kontra, bo ono ma prawa autorskie. Nina Karsow wygrała proces o prawa autorskie z córką Józefa Mackiewicza, panią Haliną Mackiewicz. Nie wiem, jak to się stało, ale wygrała tu przed niezawisłym sądem w Warszawie.